Cześć, witajcie w trzecim już odcinku FIFA dwadzieścia jeden Road to Glory. Jak widzicie, zaszły dosyć istotne zmiany w naszym składzie. Na bramce Polak Rodak Łukasz Fabiański, obrona, środek z Manchester United Smalling i Bailly, Gbamin kupiony do pomocy, no i w ataku Origi, no a na lewej stronie Trossard. No i zobaczymy, czy ten potężny skład wystarczy juniorowi. Tak, tak, bo to jest pierwszy mecz juniora w FIFA dwadzieścia jeden. Na bota, na e, przeciwko juniora taki oto skład, no troszkę mocniejszy od naszego przede wszystkim Auba, no i Sanchez tam w obronie. Zobaczymy, jak to się potoczy. No junior musi się troszkę em, przystosować do tego, że jednak w dwadzieścia jeden się gra troszkę inaczej niż w dwudziestce, o czym jak widzicie szybko się przekonał. Auba tutaj zabrał piłkę, dograł, a Antonio strzela bramkę. I uwaga, to jest pierwsza bramka, którą straciliśmy w FIFA dwadzieścia jeden. Ja rozegrałem wcześniej trzy mecze, no i sztuka ta mi się nie udała, a junior dosyć szybko doprowadził do tego, że trzeba odrabiać straty, no ale oczywiście jak już troszkę, e, ogarnął sterowanie i tak dalej, no to mm, szybko przeprowadził akcję bardzo podobną do tej, e, po której straciliśmy gola. No a tutaj jak widzicie Divock Origi, e, strzela na jeden jeden, to pierwsza bramka Belga w naszych barwach. No możemy tę kartę chyba polecić, jest, e, taką dobrą, nie za drogą alternatywą dla mm, troszkę, e, bardziej kosztownych napastników z Premier League. Cztery gwiazdki sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi. No da się, e, zawodnikiem Liverpoolu grać. No i jak widzicie strzela gole. To najważniejsze, jeżeli chodzi o napastników. No a to już trzydziesta szósta minuta, wychodzimy z akcją. No i Morelos do Origiego. Origi tutaj sobie potańczył, mm, oszukał całą obronę rywali i huknął także Areola na bramce. Nie miał nic do powiedzenia. No, Origi może się powydurniać trochę. No a my sobie zobaczymy powtórkę. No bo ładna była to akcja. No zwiódł tutaj dosyć łatwo Sancheza i huknął. No duża siła strzału. Areola bez szans na interwencję. No a tutaj zobaczcie, to jest ta nowa mechanika, gdzie można się poprzełączać na piłkarzy i wyjść nimi na pozycję. I tak też Junior zrobił. Morelos, mamy trzy do jednego. No myślę, że po wymasterowaniu tych mechanizmów mogą być one dosyć przydatne, no szczególnie jeżeli będziemy grali przeciwko żywemu przeciwnikowi. No ale jak widać i na bota da się dzięki temu zdobyć bramkę. No a to jeszcze osiemdziesiąta minuta i tutaj zobaczcie interwencja. No ale sędzia uznał, że Uribe w tym momencie faulował. No a zaraz zobaczymy sobie powtórkę. No, był to tradycyjny odbiór piłki. No, może i był tam jakiś kontakt z nogą Pepe. No cóż, e, nasz e, nowy bramkarz Łukasz Fabiański i no i nie ma gola. Fabiański lepszy od Pepe i karny obroniony w ładnym stylu. No i tak też zakończył się pierwszy mecz juniora. No a tutaj już fragmenty kolejnych spotkań, ale może o swoich pierwszych wrażeniach po rozegraniu kilku spotkań niech już wam opowie sam junior.
Siemano, drodzy widzowie, senior poprosił mnie, żebym się wypowiedział trochę o tej e, pięknej produkcji, jaką jest FIFA dwadzieścia jeden. No i coś tam wam powiem może o moich pierwszych wrażeniach. Powiem wam, że dosyć pozytywne są, ale to jak co roku o tej porze. Te pierwsze tygodnie zawsze fajnie się giercuje. E, z tych nowości, jak e, widzieliście, to bawiłem się trochę tym przełączaniem się na innego zawodnika i mam wrażenie, że jeżeli to się dobrze opanuje, o ile nie zostanie to znerfione w jakiejś łatce, a jak już widzieliście, gracze na P C i PlayStation mogą się już spodziewać łatki, to myślę, że będzie to jedna z bardziej O P rzeczy. Jeszcze rzecz, która bardzo dawała się we znaki, to to, że inaczej się robi dragbacka. A ja przyzwyczajony do tego, że robiło się go z R B na Xboxie, usilnie próbowałem go tak zrobić, a w tej edycji trzeba nacisnąć oba bumpery. E, ale poza tym gra się przyjemnie, e, fajnie zawodnicy zaczynają wychodzić na pozycję tak jakby myśleli trochę bardziej niż e, wcześniej. I myślę, że jeszcze ten system kolizji taki jest nie do końca mi, nie do końca przeze mnie opanowany, ale o wiele inaczej się po prostu piłkę zabiera. E, myślę, że to też na plus. I mam wrażenie, że strzały tak, łatwiej jest strzelić gola, mam wrażenie. Że bramkarze jakby tak dziwne mają jakieś interwencje, dziwne mają hitboxy. Nie wiem, czy E A planuje to pozmieniać w łatkach nadchodzących, ale na razie e, gra jak najbardziej na plus.
Czekam już tylko, aż będziemy mieli jeszcze lepszy skład niż teraz. Chociaż ten Morelos to jest bestia, jak widzicie, jaką bramkę sieknął właśnie z tyłu. Ale tak, myślę, że jak będzie się miało dobry skład, to gra będzie przyjemna, a na pewno będzie przyjemna do pierwszej łatki i do pierwszego FUT Champions. A co do naszych planów z FUT Champions, to jak nam się dobrze wydaje, to pierwsze FUT Champions jest chyba dopiero za dwa tygodnie, ale to dobrze, ponieważ będziemy mogli wzmocnić nasz skład, a jest parę pozycji, które wymagałyby wzmocnienia, bo jak tam te, ta obrona się całkiem dobrze spisuje, to w środku pola na pewno widzielibyśmy Freda, który niestety, e, jeżeli tylko się pojawia na rynku, to od razu znika. E, Wijnaldum z Liverpoolu też całkiem spoko wygląda. A na skrzydłach to na pewno chcielibyśmy przetestować naszego ulubieńca Rashforda, który w tym roku wygląda fenomenalnie. Chociaż niestety mm, jest to bardzo odległe marzenie nasze, ponieważ trochę on kosztuje. Troszkę, to mało powiedziane. Całkiem dużo. sto pięćdziesiąt tysięcy za złotą kartę to... Uh. A poza tym na drugim skrzydle ja bym z chęcią przetestował Bale'a, chociaż nie wiem, czy szczerze mówiąc Lucas Moura nie byłby lepszym rozwiązaniem. Nie wiem, zastanowimy się, jak będziemy mieli na to coinsy. No a z przodu na pewno fajnie byłoby pograć Richarlisonem, bo ma pięć gwiazdek słabszej nogi. Poza tym Richarlison to w każdej tak naprawdę Fifie na początku dawał radę. A na drugiego napastnika roz-, rozważaliśmy dwie opcje do tej pory. Tam całkiem fajnie wyglądał Gabriel Jesus z Manchesteru City. I myśleliśmy też nad naszym z Manchester United Antonym Martialem. Co prawda on niestety ma trzy gwiazdki słabszej nogi, przez co jego użyteczność może być mniejsza. A jeżeli wy macie jakieś propozycje napastników z Premier League, takich może nie, naj, nie najdroższych, to możecie się z nimi podzielić w komentarzach. Na pewno przeczytamy, zobaczymy, co proponujecie. A ode mnie to by było wszystko. Trzymajcie się, na razie.
Dziękujemy juniorowi za jego pierwsze wrażenia i opinie o grze. No a tutaj, jak widzicie, jeszcze na koniec za jedno z zadań w dostępie przedpremierowym dostaniemy małą paczkę piłkarzy Elektrum, którą junior otworzy. No a nuż trafimy coś, co wzmocni nasz skład, no albo ławkę rezerwowych. Na tym etapie to każda grywalna karta jest na wagę złota. No i jest świecąca złota karta. Kto to będzie? Quintero. O, nie wygląda źle, osiemdziesiąt siedem tempa, niezły dribbling. Zobaczymy, przetestujemy sobie Quintero. No a co poza nim jeszcze w tej paczce? Czy będzie coś ciekawego?
No nic powalającego, ale każda z tych kart nam się prędzej czy później gdzieś tam pewnie do przepalenia przyda. Ja zapraszam Was na tradycyjny sobotni stream wczesnym popołudniem. No a dziś się już z Wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.